Algorytmy doprowadzają mnie do szału. I już nie chodzi nawet o to, że mój kanał przez to nie rozwija się tak, jak powinien się rozwijać, bla bla bla. Do tego sobie dojdziemy, ale powiem Wam, że funkcjonowanie w internecie przestało przynosić mi przyjemność i radość, a raczej jakąś dziwną presję i chciałabym dzisiaj z Wami o tym porozmawiać. Także jeżeli macie ochotę posłuchać tego, co mam do powiedzenia, to zapraszam. Będę się w tym czasie malować, więc możecie mnie oglądać albo słuchać podczas prasowania galotów. Zapraszam do oglądania. Z mojej bolączki zdałam sobie sprawę ostatnio, przeglądając Instagram. Ja posiadam na Instagramie dwa konta. Jedno jest takim, powiedzmy, zawodowym kontem, gdzie właśnie pokazuję swoje makijaże, czy jakieś tipy makijażowe i w zasadzie tam algorytmy ustawione mam w taki sposób, że obserwuję tylko wizażystów, czy jakichś artystów, nie wiem, czasami jakieś pokazy mody. Ogólnie wszystko, co jest związane z wizażem, z modą, z kosmetykami. Tam nie obserwuję żadnych, nie wiem, znajomych i tak dalej i mam te algorytmy ustawione w taki sposób, że wyświetlają mi się głównie makijaże, jakieś inspiracje, trendy, nowości i tak dalej. A drugie konto to jest takie moje prywatne, gdzie ja sobie po prostu mam paru znajomych, obserwuję jakieś tam profile, które mnie interesują. Najczęściej są to tematyka trochę zdrowego odżywiania, na zasadzie jakieś ciekawe pomysły, jakieś przepisy, wiecie, jakieś wegetariańskie czy coś takiego. Często obserwuję też jakichś artystów, jakieś dzieła sztuki, malarstwo, ale różne też formy sztuki ogólnie rzecz biorąc. I taniec, więc tak wiecie, różnie, różnie. To, co mnie na chwilę obecną interesuje. Ale czasami jak się tak przegląda to wszystko, no to wyświetli się coś w jakiejś innej tematyce. I czasami no nie jest to nic ciekawego, więc się w to nie klika. A czasami jakoś tak nas, wiecie, zaintryguje i po prostu bezmyślnie klikamy. Wiecie, że tam tracimy sekundy po prostu swojego życia, więc czasami nie zastanawiamy się nad tym, czy mnie to interesuje, czy nie, tylko po prostu klikamy. I miałam tak ostatnio, jak przeglądałam sobie właśnie ten prywatny profil i przeglądałam jakieś dzieła sztuki, malarstwo i tak dalej. I nagle wyświetliło mi się jakieś zdjęcie dwóch kobiet na plaży i tam był jakiś taki podpis, nie wiem, coś mnie zaintrygowało po prostu w tym zdjęciu. I okazało się, że to po prostu jest mem o takim jakimś podtekście, wiecie o co chodzi, jakimś takim, no głupiutkim, trochę zboczonym żarcie. I no cóż, już kliknęłam, tak? No nie spodobało mi się to, nie polajkowałam, <laughs> poszłam dalej. I słuchajcie, wystarczył jeden fałszywy Jeden fałszywy krok, żeby nagle wśród tych moich malarskich postów zaczęły wyświetlać się właśnie jakieś posty z podtekstem, jakieś memy żartobliwe, ale o charakterze, nie chcę użyć tego słowa, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Tutaj muszę uważać, <laughs> wiecie, jakich słów się używa na Instagramie. Ja nie lubię takich żartów, to jest totalnie nie moja bajka, więc absolutnie nie klikałam w to i nawet wiem, że gdyby nawet mnie coś zainteresowało wśród tych postów, które się tam wyświetlały, nie kliknęłabym, tylko dlatego, że chciałabym przywrócić algorytmy do porządku. I z jednej strony, no fajne jest to, że możemy sobie tak manipulować tymi algorytmami i je przywracać do porządku, ale z drugiej strony powiem Wam, że mam ostatnio stres przed takim swobodnym oglądaniem treści w internecie, bo boję się, że zaraz algorytmy podłapią jakiś tam temat. Kiedyś również na moim prywatnym koncie wyświetliła mi się jakaś rolka, zapomniałam o korektorze. <laughs> Wyświetliła mi się jakaś rolka z jakimś śmiesznym bobasem, z jakimś tam dzieciaczkiem. No wiadomo, dzieci są śmieszne, tak samo jak, nie wiem, pieski i kotki, więc ludzie lubią je oglądać. I obejrzałam sobie jeden taki, potem za chwilę wyświetlił mi się kolejny, no były fajne, śmieszne. I przestało być to dla mnie śmieszne, kiedy nagle zaczęły wyświetlać mi się treści prenatalne, porodowe, jak wychowywać dzieci i tak dalej. No słuchajcie, nie jest to tematyka, która aktualnie mnie interesuje, więc no te algorytmy znowuż musiałam ustawiać pod siebie z powrotem i co więcej, no właśnie musiałam unikać oglądania takich filmików, żeby te algorytmy wyświetlały mi to, co ja chcę oglądać. Powiem Wam, że trochę mnie to wkurza. To była pierwsza sytuacja, dzięki której zdałam sobie sprawę, że te algorytmy mnie wkurzają. Druga sprawa była, kiedy przeglądałam sobie, słuchajcie, Vinted. Zazwyczaj lubię tam wchodzić, żeby no, szukać jakichś perełek. Oczywiście czasami szukam czegoś konkretnie, potrzebuję na przykład jakiejś bluzy albo koszuli, albo czegoś tam, ale często lubię tak przeglądać sobie takie różne rzeczy i właśnie szukać jakichś ciekawych, może vintage'owych perełek za jakąś fajną cenę. I ostatnio chciałam przejrzeć sobie buty, już tam pomijając <laughs> konkretnie o co, czego tam szukałam, jakie konkretnie, ale no po prostu stwierdziłam, że chcę przejrzeć sobie buty. Przejrzałam sobie jeden rodzaj butów, a potem przypomniało mi się, że już mi się rozklejają jedne inne, więc stwierdziłam, że poszukam również tych drugich i aktualnie na Vinted mam tylko i wyłącznie buty. I już nie wyświetlają mi się te perełki vintage'owe i jakieś inne, jakieś trencze i inne koszule i inne rzeczy, bo mi się wyświetlają teraz po prostu w kółko buty.
Szlak mnie trafia, bo jak tylko zobaczyłam, że wyświetlają mi się te buty, no to zaczęłam tak, wejść sobie, trencz. Poprzeglądałam trencze, wyszłam. Bluzy, poprzeglądałam bluzy, wyszłam. Koszulę, poprzeglądałam koszulę, marynarki i tak dalej, żeby wrócił mi ten algorytm, który wysyłał, pokazywał mi to, co ja chciałam do tej pory, że miałam różnorodność. O tą różnorodność mi chodzi. Po prostu, wiecie co, no szlak mnie trafia, bo naprawdę zaczynam stresować się tym, co oglądam i co kliknę, bo myślę do przodu o tym, czy algorytmy po prostu mi nie spieprzą, że tak powiem, tematu. Podobnie sytuacja ma się z TikTokiem. Ja TikToka mam, ale nie oglądam, raczej po prostu mam go, żeby wstawiać tam jakieś treści, niż oglądać. No ale wiecie, raz na jakiś czas tak warto przejrzeć, żeby wiedzieć też, co jest tam na czasie i tak dalej. I no tutaj jest podobna sytuacja. Ja po prostu jak widzę tylko jakiś temat, który nie chcę, żeby mi się w przyszłości wyświetlał, jakiś kontrowersyjny czy coś takiego, ja nie lubię takich rzeczy, od razu po prostu przerzucam, nawet jeżeli wydawało się po prostu ta treść interesująca. Nie, bo po prostu wiem, że to zaraz, zaraz będzie narastać i narastać. Akurat tutaj mówię, na tej platformie nie oglądam za dużo, więc aż takich tam problemów nie mam, no ale Instagram mnie totalnie wkurza. Rozmyślając na temat tych algorytmów i tego, jak bardzo jestem ograniczona na Vinted, na Instagramie i wszędzie, zdałam sobie sprawę, że od kilku miesięcy przestałam oglądać YouTube. I co jest śmieszne, wchodzę tam powiedzmy prawie codziennie i przeglądam po prostu coś, co by mnie zainteresowało, co mogłabym obejrzeć i nie znajduję po prostu nic, co by mnie zainteresowało. I zaczęłam się zastanawiać, o co chodzi, czy to po prostu ja, czy mnie po prostu przestały interesować jakiekolwiek treści, czy wina leży gdzie indziej. Oczywiście, że zwaliłam na algorytmy i już Wam wytłumaczę dlaczego. Kwestia jest taka, że kiedyś lubiłam oglądać YouTube, nadal lubię, z tym, że kiedyś dużo łatwiej było mi znaleźć po prostu treści, które mnie interesują. Mam wrażenie, że od jakiegoś czasu, kiedy no te algorytmy zaczęły być takie bardzo, kiedy się stały tak bardzo ukierunkowane i tak bardzo personalizują te treści, mam wrażenie, że przestały mnie te treści interesować, bo w kółko pojawia się to samo. A jak w kółko pojawia się to samo, to nie mam ochoty oglądać, no bo chciałabym coś innego, coś ciekawego, a nic ciekawego mi się nie wyświetla, bo w kółko wyświetla mi się to samo, jakiś konkretny twórca albo treści o konkretnej tematyce i mega ciężko jest z tego wyjść, no bo YouTube nie podsyła, nie podkłada żadnych innych rzeczy, żadnych nowości, no bo chyba że coś jest, nie wiem, jakieś wiralowe czy coś. No i przez to nie znajduję treści, które mnie interesują. Zauważyłam, że nawet jak uda mi się znaleźć jakiś filmik, który mnie interesuje, jakiegoś twórcy, I kliknę go sobie i obejrzę, to YouTube potrafi podsyłać mi filmy tego samego twórcy sprzed 10 lat, zamiast pokazywać mi na przykład coś o mniej więcej podobnej tematyce, ale jednak coś innego, coś różnorodnego. Więc wchodząc na kanał, w kółko wyświetlają mi się te same twarze, ci sami twórcy, te same filmy, bardzo często filmy, które już obejrzałam. No i właśnie w super, super ograniczonej tematyce. Być może dlatego też przestałam oglądać YouTube'a takiego urodowego, bo w kółko jak mi podsyłano, wiecie, te testy i te testy i w kółko tych samych produktów, no to mnie przestało to interesować i aktualnie urodowych treści prawie nie oglądam, nawet prawie to jest za dużo powiedziane. Nie znajduję treści, które mnie interesują, bo jest to po prostu bardzo mało interesujące i mało ciekawe i dajcie spokój. W kółko to samo, po prostu widzę. No i właśnie, zmierzamy tutaj do tego tematu mojego kanału. Nie jest to główny aspekt, o który chciałam poruszyć, ale skoro już mówimy o tych algorytmach, no to nawiążę oczywiście do swojej twórczości. Bowiem nie jest w tych czasach łatwo, bo i widzowie są wymagający, ale też no, algorytmy nie pomagają, nie sprawiają, że jest nam łatwiej. YouTube nie promuje twórców, tylko podrzuca Wam to, żebyście kliknęli. No i właśnie, skoro powiedzmy zazwyczaj oglądacie ulubieńców i testy nowości, no to jakim cudem ma się Wam wyświetlić mój profil, gdzie na przykład omawiam makijaże gwiazd, albo zużywam kosmetyki kolorowe, albo robię 5 makijaży jedną paletą. To nie będzie się Wam wyświetlać, bo nie reagujecie na algorytmy inne niż te, które Wam podsyła YouTube. Wiecie, o co chodzi. Ile to ja razy słyszałam, czytałam komentarze na zasadzie odkryłam Cię dopiero wczoraj, nie wiem jak to się stało i tak dalej, bo wiadomo, że YouTube będzie podsyłał to, co po prostu oglądacie, no nie? Więc jeżeli większość twórców robi testy nowości i filmiki typu jakieś tam najlepsze, wiecie, podkłady, pudry drogeryjne, coś tam, coś tam, no to nie wyświetli się Wam filmik z na przykład jakimś makijażem hollywoodzkim, czy tam coś w tym stylu. Oczywiście jak ktoś już trafił na ten kanał i mnie ogląda, no to oczywiście, że tak. Mówię tutaj o jakichś nowych odbiorcach, więc tak naprawdę te algorytmy trochę nawalają, no zarówno jeżeli chodzi o rozwój twórców, no jak i po prostu na odbiór treści. I mnie to naprawdę frustruje, że Nie mogę sobie wejść na YouTube'a i sobie czegoś pooglądać. I faktycznie ostatnio zaczęłam częściej przeglądać Insta i przeglądać jakieś tam inne platformy niż YouTube, bo po prostu wchodzę na YouTube, zeskroluję kilka minut, nic nie znajdę, no i wychodzę <laughs> po prostu. A chciałoby się czasami posiedzieć czy poleżeć i coś pooglądać, nie? Byłoby całkiem fajnie. Dajcie znać, czy wy u siebie zauważyliście taką specyfikę. Może macie podobnie jak ja, że wchodzicie na YouTube i nie znajdujecie żadnych ciekawych, nowych, oryginalnych treści. A może właśnie uważacie, że algorytmy zrobiły to, że cały czas macie coś ciekawego do oglądania. Podobnie może z innymi platformami, jeżeli macie, nie wiem, Instagrama czy TikToka, czy właśnie jest to dla Was męczące i zauważyliście taką specyfikę, czy u Was to się toczy tak naturalnie i wszystko jest gitówko? Jestem ciekawa, jak jest to z Waszej perspektywy, bo jest to moja perspektywa, ja to zauważyłam, mnie to męczy, ale jestem ciekawa, czy Wy również zauważyliście coś takiego, czy u Was jest okej, albo Was to nie męczy, bo też tak może być, że Wam to odpowiada. Uwaga, zamykam szufladę, bo <laughs> pamiętam, że na jednym z odcinków była niedomknięta i część z Was nie mogła wytrzymać i nie mogła się skupić na tym, co mówię, bo widziała <laughs> otwartą szufladę. O, nawet nie wiecie, jak ja się wtedy wkurzyłam, jak montowałam, bo ja tego wcześniej nie widziałam, dopiero przy montażu. No, a sponsorem dzisiejszego odcinka jest Łaciate. <laughs> Myślę, że temat wyczerpałam. Wyżaliłam się ze wszystkiego, co mnie wkurzało i na Insta, i na Vinted, i na YouTubie oczywiście też. Więc jak dotrwaliście do końca, zostawcie w komentarzach emotkę krowy. A jak macie jakieś porady, co zrobić, aby z powrotem oglądać z przyjemnością treści w internecie, jestem bardzo chętna do poczytania waszych opinii i waszych sugestii. O, i wiecie, co jeszcze mnie wkurza? Jak już tak narzekamy, to sobie, to ja jeszcze chcę ponarzekać. Jak przeglądacie sobie YouTube'a i się zatrzymamy na chwilę, to zaczyna nam lecieć ten filmik, który się wyświetla. I z jednej strony, no jest to fajne, no bo nie trzeba klikać, żeby oglądać, tylko można sobie od razu oglądać i zobaczyć, czy chcemy to oglądać, czy nie. Ale z drugiej strony nie mogę sobie znowu swobodnie przeglądać treści, że nie mogę na przykład się na chwilę zatrzymać, żeby przeczytać tytuł, zobaczyć okładkę, co ta okładka mi sugeruje i zastanowić się, chcę w to obejrzeć, czy nie chcę tego obejrzeć, tylko od razu zaczyna lecieć. I ja czasami mam takiego stresa, bo właśnie wyświetli mi się coś, czego nie chcę oglądać, albo coś, czego nie chcę oglądać po to, żeby algorytmy później nie podsyłały mi czegoś podobnego. A to mi zaczyna lecieć, nie? I po prostu tak szybko po prostu przeglądam tego YouTube'a z takim stresem. Nie wiem, czy wy tak macie, czy to jest dla was właśnie fajne, że można tak sobie zacząć oglądać, nie klikając w filmik, Bo dla mnie jest to piekło. Tak samo jak na Netflixie, jak się tam klika te filmy, co się chce obejrzeć i zaczyna lecieć ten, wiecie, spoiler. Koszmar. Ja po prostu przyciszam na maksa dźwięk, żeby jakoś to przeżyć <laughs> i wytrzymać. Więc moi drodzy, jeżeli uznacie któregoś razu, że jestem trochę odklejeńcem, to właśnie dlatego, że oglądam coraz mniej treści w internecie, bo wszystko mnie wkurza i stresuje, a wiadomo, że trzeba stres w swoim życiu ograniczać. Jeszcze raz proszę Was, napiszcie, co Wy myślicie na ten temat, jak jest u Was, czy zauważyliście coś takiego i czy jest to dla Was właśnie fajne, czy jest to dla Was męczące. No i dajcie znać, jak moja krowa się Wam podoba. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa!